Widać, że próbują tutaj, nie dość, że tu dróg praktycznie wszędzie dookoła. Mnóstwo do przejazdu tu, żeby taki niewielki kawałek sobie skrócić. Tak chcą ponoć drogę robić przez las. Nie wiem, jakby tych dróg było już naprawdę. Z każdej strony jest droga, żeby dostać się do tamtego miejsca, w którym w tej chwili idziemy, a oni chcą jeszcze drogę tutaj robić, typowy ruch samochodowy. Gdzie ci ludzie mają odpoczywać? Gdzie mamy odpoczywać? A, porażka. No nie dziwię się, że jest jakiś protest. Jest droga przez Kokociniec na, na Panewniki. Potem idzie wjazd na Kochłowice. Po prawej stronie, a po lewej stronie na Panewniki właśnie. No to nie jest ta droga tutaj potrzebna. Niektórzy ludzie spokojnie pochodzą tutaj u góry. Kolej jeździ. Także no tutaj po prostu spokojnie, niech człowiek sobie przejdzie, odpręży się w tym lesie. Nie jeszcze kolejną drogę. No mówię, tych dróg jest naprawdę tak tutaj dużo wokoło. Nie wiem, komu to potrzebne jeszcze. Do jakiego udogodnienia i no pewnie do tych mieszkańców, co do tych parę domków mają. Pozdrawiam. No ale przecież wyjedziecie z tamtej strony, od strony Kokocińca i, i na północ, na północ, na południe też macie drogi. Spokojną drogę, fajną na... Odkorkowałoby to. No za dużo i tak czy siak jest tych samochodów. Niestety troszeczkę by trzeba było uszanować nos też, nie? Tych pieszych ludzi. Mówię, nikogo nie obrażam, broń Boże, nie o to chodzi, ale no, trzeba mieć jakoś to umiarkowanie zrobić, bo tych dróg naprawdę tu jest dookoła. Człowiek nie ma praktycznie już za chwilę nie będzie miał gdzie, gdzie się spokojnie ze swoimi myślami przejść, bo, bo wszędzie będą drogi porobione. No, przesada, przesada. <clears throat> No ale to przypuszczam, że ktoś to od mieszkańców musiał też również tamten napis na prześcieradle, no bo blisko w końcu. A jakby mieszkańcy nie chcieli, no to by już ściągli ten. Czyli jednak chcą spokoju, przypuszczam. A no ktoś, ktoś, ktoś jednak tą drogę tutaj zaplanował dla samochodów, także jedna może osoba na, na czy jedno jakieś tam domostwo na, na tych reszta mieszkańców. Szkoda gadać. Zobacz, jaki tu piękny las. Teraz wyobraźcie, że tutaj samochody jeżdżą. To jest nagle droga jakiegoś szybkiego ruchu.
Zwierzęta już, dziki to już nie dość, że nie będą miały gdzie kompletnie iść, bo już tak wchodzą nam do, na, na, na osiedla. Zróbcie im jeszcze mniej miejsca, także będziemy coraz więcej zwierząt widzieć na drodze rozjechanych. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, po prostu nie umiem zrozumieć pewnych rzeczy. Przyrody powinno być jak najwięcej, tym bardziej tu u nas na Śląsku. I tak jej mamy dużo. Ale pomysły, kuźwa, takie, żeby kolejną drogę tutaj stawiać, to nie jest to dobre. No, popieram tego kogoś, który wywiesił tamten transparent, transpa-, transparent, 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 jak się to tam wymawia, w każdym razie ten przez sprzeciw. Jestem również jako przeciw, czy sprzeciw. Zostawcie to naturze i na spokojne czasy, bo i tak nas czekają trudne dni, trudne lata właściwie, tego co nas w ogóle czeka. Już politycy no, gotują bardzo ciekawe, bardzo ciekawą przyszłość, także chociaż miejmy trochę tej przyrody. Pozdrawiam.